My się już widzimy, ale chyba jeszcze nie za dobrze się słyszymy, albo zupełnie na odwrót. Od dzisiaj startujemy w Baltic z mega śnieżnym hot dropem. W promocji Hot Drop pojawia się masę nowych produktów, a na te produkty możecie zyskać świetny rabat. Co trzeba zrobić? Oczywiście założyć konto w Baltic Clubie. Jak to zrobić? Wchodzicie na baltic b h p kropka p l, zakładacie konto i możecie skorzystać z dziesięcioprocentowego rabatu na nowości, jakie, jakie właśnie wjechały do Baltic. Powtarzam, jak to zrobić? Wchodzicie na baltic b h p kropka p l, zakładacie konto, rejestrujecie się tam i zyskujecie możliwość skorzystania z kodu, który obniży wartość waszych zakupów o dziesięć procent. W Hot Dropie wpada marka Carhartt, przez wielu z Was bardzo lubiana i bardzo szanowana ze względu na świetne produkty, świetną jakość tych produktów i oczywiście świetny wygląd. Zobaczcie sami, jedna z tych blu-, z tych pro-, jeden z tych produktów, który mam dzisiaj właśnie na sobie, bluza Carhartt ze świetnym nadrukiem z przodu i ze świetnym haftem na plecach. Więc jeżeli chcecie otrzymywać właśnie takie oferty i korzystać z najlepszych rabatów, jakie są w Polsce na Workwear, to wchodźcie na baltic b h p kropka p l, zakładajcie konto, rejestrujcie się, dołączajcie do Baltic Clubu i dziesięć procent jest wasze. Dzięki i do zobaczenia.